Głowa eksploduje. Cześć widzowie, dzisiaj wam zagram kolendę. Gdy śliczna panna. Uczyłam się jej przez równy tydzień, bo w czwartek mam zajęcie z fortepianem, a dzisiaj jest czwartek, 11 listopada, święto niepodległości, odzyskanie niepodległości przez Polskę, chociaż to nie jest niepodległościowe, ale to jest bardziej świąteczne. Święta się zbliżają dużymi krokami, no, może nawet małymi. Dobra, zaczynamy, bo tyle gadam. Jakby to miał być odcinek z gadań. Dobra, zamknij tą buzię.
O tobie śniłam.
Śliczna panna syna kołysała z wielkim weselem tak mu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Tempo. Poczekajmy chwilę. 1, 2, 3, go! Jak możesz mi to robić?
Hej kochani, dzisiaj na weekendzie jestem w Krakowie, tak, jestem w Krakowie na weekend. Pokażę coś bardzo fajnego. Tutaj jest taka elegancka dość restauracja w hotelu jest. Restauracja jest na parterze, taka restauracja. Jest naprawdę elegancka. Hej kochani, jestem dzisiaj w domu. W ogóle jestem w domu. Poczytam wam książeczkę. Jest taki super plac zabaw, naprawdę super jest. I taki fajny leżaczek jakby. Jest leżak, jest taki wygodny, ale obok otaczają go jabłka, jabłonki. No i przez to jest tam tyle os i szerszeni, więc nie da się położyć wcale bez jednego ugryźnięcia. No i tutaj jest taki przyjemny, ten jest bardzo cichutko, ale nie nagrywam, więc muszę mówić, więc musi być głośno trochę. Nie głośno, ale chociaż dźwięk słychać. I jest jeszcze jakby takie koło, które jest przymocowane do drzewa i na tym się można kręcić. I dzisiaj będzie... Dzisiaj było grzybobranie dosłownie na dwie, może półtorej godzinki sobie poszliśmy na grzyby. To było rano, bardzo rano. Wróciliśmy chyba gdzieś o 12, przed 12 i nikogo nie było, a tyle. Jeden. Najpierw jednego maślaka znaleźliśmy, a obok niego rosło ich chyba z 50. Z 50, naprawdę. Ciągle znajdywaliśmy nowe. Obok tego maślaka, tak obok kilka centymetrów, rosło chyba 5 innych. Tak 20 centymetrów rosło chyba ich z 15. No i bardzo dużo było w tamtym miejscu. Nagrywam nowy filmik, a z nowym filmikiem wchodzi nowy mus. Mus. Tymbark. Co tutaj dzieci robią? Poczekajcie. Nagram nowy. Bardzo fajnie to jest. To pa!